Mecenasem programu jest Komisja do Spraw Mediów i Promocji Wędkarstwa Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego.
Znajdujemy się w ośrodku wylęgu i podchowu narybku jesiotra ostronosego w miejscowości Grzmieńca, gmina Zbiczno, powiat brodnicki. Ośrodek należy do Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Toruniu. Podchowalnia powstała w 2009 roku ze środków z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Ekofunduszu i z własnych. Inwestycja kosztowała około 7 milionów. Ośrodek powstał do wylęgu i podchowu jesiotra ostronosego, który żył jeszcze w 1905 roku, łowiono w Polsce go około 200 ton u ujścia rzeki Wisły. I ostatni egzemplarz, kiedy złowiono, żyjący w 1996 roku u wybrzeży Estonii i dzięki temu okazowi, jak również okazom z muzealnych, poddano badaniom genetycznym i stwierdzono, że w naszych zlewni Morza Bałtyckiego nie żył jesiotr zachodni, jak dotychczas uważano, tylko właśnie jesiotr ostronosy, który żyje do dzisiaj w naturalnych warunkach u wschodnich wybrzeży Ameryki Północnej i wchodzi na tarło do rzeki Świętego Jana i Świętego Wawrzyńca. My pozyskujemy materiał wyjściowy z rzeki Świętego Jana. Tam mamy zaprzyjaźnionego rybaka kanadyjskiego, który nam to odławia i przysyła nam zapłodnioną ikrę do Polski. Tą ikrę inkubujemy już u nas w ośrodku przez około 3 doby w temperaturze 14 stopni.
Tu jest umieszczana ikra, tu są jej pierwsze dni życia, tu klują się pierwsze jesiotry. Po wykluciu te jesiotry ładnie sobie tak podskakują i wpadają do tej rynny. Ta rynna jest połączona tak, zupełnie takie, oczywiście substancją zapasową, która im pozwala jeszcze przez kilka dni żyć bez pobierania pokarmu z zewnątrz.
Te maluszki takie zupełnie. Jeszcze z woreczkiem żółciutkim.
Po wylęgnięciu podchowujemy 10 dni na basenach strumieniowych. Po 10 dniach zaczynamy karmić pokarmem zewnętrznym, czyli artemią, po polsku solowiec.
Larwy solowca, my je też wykluwamy, my je sprowadzamy, to są w formie takich jajeczek, one są troszkę takie zamrożone i po 24 godzinach mamy już zooplankton i tym zooplanktonem karmimy te nasze maluszki. W pierwszym etapie oczywiście życia.
Kiedy ryba osiągnie pół grama, zaczynamy karmić paszami sztucznymi i tak przez 3 miesiące.
Po okresie tych 3 miesięcy ryby, które mają wielkość od 5 do 7 cm, zostają wpuszczone do rzeki Drwęcy i rzeki Wisły. Produkujemy rocznie około 70 tysięcy sztuk na rybku tego jesiotrzyka. Jesiotr ostronosy jest to ryba anadromiczna, czyli dwuśrodowiskowa. Całe życie spędza w morzu, natomiast na tarło wchodzi do rzek. W naszym przypadku jeszcze przed I wojną światową właśnie z Morza Bałtyckiego wchodził do rzeki Drwęcy na tarliska naturalne, ale przegrody, które istnieją do dzisiejszego dnia w Lubiczu, jedna młyńska, druga budowana na pstrągarnię i zapotrzebowanie wody dla miasta Toruń, spowodowały, iż ten jesiotr nie mógł przedostać się na własne tarliska. Dlatego podjęliśmy próbę sztucznego zarybiania, ażeby odtworzyć gatunek, czyli proces nazywa się restytucją jesiotra ostronosego. Długość osiąga do 4 metrów, wagi maksymalnie do 350 kg i żyje najdłużej do 85 lat.
Znaczy one rosną bardzo szybko. Masa ich jest, powiedzmy, w wieku dojrzałym bardzo duża, bo one dorastają do około tam 300 kg. Oczywiście przeciętnie są troszeczkę mniejsze, no ale nawet masa 100 parę kilogramów to już kawał ryby i to robi wrażenie.
Kawał ryb.
Na tarło dojrzałość płciową samice osiągają w wieku 16 lat, samce trochę wcześniej w wieku 14 lat. Dojrzałe osobniki cyklicznie, czyli co 4 lata odbywa tarło, wpływając właśnie w górę rzek.
To jest 10 basenów przygotowanych dla naszego przyszłego stada tarłowego. Tam już niektóre baseny są obsadzone, tam są najstarsze ryby. Miejmy nadzieję, że uda nam się za kilka lat, może za 4 lata, przystąpić do tarła tutaj właśnie na Grzmieńcy. Baseny te są zasilane wodą naturalną z rzeki Skarlanki, która znajduje się powyżej. No i te ryby tu tak będą spędzały sobie te kilka lat, do momentu, kiedy w końcu okaże się, że już są na tyle dojrzałe, że mogą przystąpić do tarła. I miejmy nadzieję, że to tarło się odbędzie i już nie będzie trzeba czekać na ikrę na lotnisku na Okęciu, tylko po prostu będziemy te ryby przenosić do góry i tam będziemy u góry w tym laboratorium, gdzie byliśmy, wykonywać takie półsztuczne tarło jesiotrów. Spektrum temperatur rozrodu jesiotra, tego naszego bałtyckiego, powiedzmy ostronosego, nazwy chodzą dwie, ostronosy, bałtycki, waha się rzeczywiście tam około, powiedzmy tam 17-18 stopni. To mniej więcej tak jak zachodni. To jest mimo wszystko podobny rozkład temperatur, jeżeli chodzi o tarło. No i w tej temperaturze też go utrzymujemy. Nie? Jak on nawet wraca z Kanady, na aparatach Weissa jest w tej samej temperaturze utrzymywany.
Bo ja na to wszystko patrzę i mówię, aparat Weissa. Tu jest aparat Mac.
McDonalda. Różnią się te aparaty między sobą. Aparaty Weissa tutaj powiedzmy przedstawione to mają takie pomarańczowe, że tak powiem, główeczki. Od aparatów McDonalda różnią się tym, iż Wpływ wody jest od spodu jakby i wypływ górą, taka normalna sprawa.
I ta ikra się tak buzuje, brzydko mówiąc.
Tak, sobie tam się przewraca, sobie przewraca, dostarczany tam tlen i tak dalej. Natomiast aparaty McDonalda mają wpływ wody od góry, natomiast idzie to takim kominkiem ta woda, natomiast rozlewa się nam od dołu. Różnica między jednym a drugim aparatem przy pracy ikry polega na tym, że przy McDonaldzie, naszym zdaniem przynajmniej, ta ikra się tak bardziej równomiernie rozkłada i ten tlen jest dostarczany jakby lepiej do tej ikry, przyswajany, aniżeli przy aparatach Weissa, gdzie czasami potrafi nam się tam gdzieś ikra zebrać w jednym miejscu i nie do końca to się tam powiedzmy, to są normalne rzeczy.
Obumiera.
Znajdujemy się w centrum ochrony naszego całego obiektu. Tu na monitorze widać, co dzieje się na całym obiekcie. Cały obiekt jest sterowany komputerowo. W tym momencie tutaj odróżniamy takie barwy. Siwe barwy znaczą, że obiekt jest wyłączony, bo w tej chwili nie ma akurat dużo ryb. Obiekt jest wyłączony, natomiast niebieskie te banieczki oznaczają, że wszystko jest w porządku. W momencie, kiedy nam się banieczka zapali na kolor czerwony, znaczy, że coś jest nie tak. Może być to niedobór tlenu, za wysokie pH, niedobór wody. W tym momencie jesteśmy podłączeni już pod komóreczki i komputer wysyła nam SMS-a, że coś się dzieje, także możemy natychmiast reagować. Również jeżeli chodzi o dawki pokarmowe, można to ustawić komputerowo i komputer sam steruje dawkami pokarmowymi w przeliczeniu oczywiście na jednostkę masy ciała ryb znajdujących się w danym obiegu zamkniętym.
Poza tym, że wpuszczamy narybek wielkości do 7 cm, podchowujemy także niektóre osobniki do większych wielkości, ażeby je oznakować znaczkami telemetrycznymi i żeby śledzić ich wędrówkę w rzekach i w Morzu Bałtyckim. Ostatni okaz jesiotra ostronosego złowiono w 1996 roku u wybrzeży Estonii. Ważył 136 kg, była to samica w długości 165 cm. Natomiast w Polsce ostatni okaz został złowiony w okolicach Chełmna na rzece Wiśle w 1965 roku. Też to była samica i ważyła 136 kg.
Spotkałem się z bardzo uniwersalną teorią, która mówiła o tym, że zarówno jesiotr zachodni, jak i ostronosy bytował w Bałtyku. Nie? Także to jest dosyć uniwersalna, dosyć wygodna teza. Ciężko dobiec, gdzie tu jest, powiedzmy, prawda. Trzymamy się tego jesiotra ostronosego, tego jesiotra bałtyckiego i oby się ten jesiotr chociaż udał. No skoro zachodni już, powiedzmy, odszedł do przeszłości i nie da się go wyciągnąć, że tak powiem, do naszych realiów, no to oby się ten bałtycki ostronosy udał.
U nas restytucja, dlaczego? No, żył kiedyś, tak, w Drwęcy, tak jak łosoś, restytucję prowadzimy już od ponad 30 lat łososia i troci i ten proces restytucji jest udany.
Chcieliśmy z powrotem króla rzek wprowadzić, czyli tego jesiotra ostronosego, i dzięki naszemu ośrodkowi miejmy nadzieję, że za 5-6 lat on powróci z powrotem na tarło, tam gdzie został wpuszczony, a w przyszłości tam, gdzie został urodzony. Bo zjawisko homingu u niego tak samo występuje jak u łososia troci, czyli tam, gdzie został wpuszczony lub urodzony, on powraca. Przebudowa tych przepławek w Lubiczu musi nastąpić właśnie do tego 2000, powiedzmy 18 roku, gdzie ta data przewiduje powrót pierwszych jesiotrów ostronosych. Wymagają przebudowy przepławki właśnie w Lubiczu, zarówno na jednym jazie, jak i na drugim. Chodzi o długość komór przepławkowych, jak także o ilość wody przepływająca przez te komory. A żeby ten prąd wabiący był na tyle dość duży, ażeby ryby przepływały, właśnie kierowały się na przepławkę, a nie na turbiny.
Powstała na przełomie lat 60. i 70. XX wieku zapora we Włocławku była przysłowiowym gwoździem do trumny dla wiślanego jesiotra. Nie tylko negatywnie przyczyniła się do ostatecznego wyginięcia ryb jesiotrowatych w Wiśle, ale również wszystkich szlachetnych ryb wędrownych, jak łososia troci wędrownej, a również jakże ważnej z gospodarczego punktu widzenia certy. Kiedyś odłowy tej ryby na Wiśle szły w dziesiątkach ton. Tu właśnie w okolicach Włocławka pracowała nawet spółdzielnia rybacka, która nazywała się Certą. Wiślana Certa jakoś sobie poradziła, szukając alternatywnych mórz pod postacią zalewów. Ta budowla, ten wypust, to jest przepławka. Zobaczcie, jaki poziom muszą pokonać ryby, żeby mogły dostać się w górę rzeki. Z budowami przepławek też bywa kłopot, ponieważ ta konstrukcja musi być tak zrobiona, że musi być odpowiedni przepływ wody, żeby zachęcić rybę, pokazać jej szlak.
W tej chwili została przebudowana w tamtym miesiącu przepławka na tamie we Włocławku. Czas pokaże, czy ona spełnia rzeczywiście te oczekiwania, czy ten jesiotr, który ma do nas wrócić za 2-3 lata, czy przejdzie przez tamę we Włocławku.
Projekt jest ambitny, projekt jest bardzo ambitny. Powiedzmy od pierwszego wpuszczenia pierwszych ryb cykl będzie trwał 15 lat, znaczy już trwa, bo już od bodajże 2006 roku już wpuszczamy ryby, czyli już teoretycznie, jeżeli pierwsze szczęśliwe dotarły do morza, one już tam są, się rozwijają, dojrzewają.
2006. Ośmiolatki.
Ośmiolatki, czyli no są w połowie jakby, nie? To jest w połowie. No są oczywiście narażone na różne rzeczy, tam w morzu na nie czyhają. Czyli teoretycznie załóżmy, że za 7-8 lat być może pierwsze ryby dotarły powiedzmy na tarło do naszych rzek i to byłby sukces, to byłby sukces.
Nasi sąsiedzi z zachodu, czyli Niemcy, przeprowadzają już od 3 lat tarło jesiotra ostronosego od osobników, które sprowadzili właśnie z Kanady w 1998 roku. Co oni prowadzą restytucję na rzece Odrze, a my prowadzimy jako Polacy restytucję na rzece Wiśle. Oprócz tego, że ściągamy materiał wyjściowy z Kanady w postaci ikry, to jeszcze nasi koledzy z zachodu udostępniają nam gotowy wylęg już jesiotra ostronosego i w tym roku na przykład udostępniono nam około 150 tysięcy sztuk wylęgu tego jesiotra z tarła sztucznego w Niemczech, w okolicach Rostocku nad Morzem Bałtyckim.
Gdy się urodziłem, czyli 50 lat temu, był to zmierzch jesiotra w Polsce. Ostatnie osobniki złowiono tu właśnie w Zatoce Gdańskiej. W tej chwili odnoszę wrażenie, że mamy świt odrodzenia tego gatunku. Za jedno pokolenie bardzo możliwe, że słońce jesiotra w naszych wodach rozbłyśnie pełną barwą. Chciałbym pokazać swój koronny atlas ryb wód polskich pana Rudnickiego, który był na tyle rezolutny, że napisał najzwyczajniej w świecie jesiotr.
Jak byłem mały, tam w drugiej klasie z kolegą rysowaliśmy sobie z atlasu taty ryby. I sobie zerknęliśmy na tą rybę. No i nasze jak dinozaur wygląda. Ogólnie bardzo nam się spodobała, szczególnie mi. No i od tej pory tak naprawdę moim marzeniem było złowienie takiej ryby. Mój pierwszy jesiotr. Niby nic wielkiego, a czuję się jak zdobywca Oscara. Masz płyn po tatusia.
Ten relikt z czasów dinozaurów. O, to jest akurat najprawdopodobniej hybryda sterleta z bieługą. Nie znam się na tyle dobrze na jesiotrowatych. Spójrzcie na profil tej ryby, na wykrój jej ogona. Przypomina rekina, bo jest to tak samo jak rekiny ryba chrzęstno-szkieletowa, a nie kostno-szkieletowa, jak wszystkie gatunki zamieszkujące nasze wody. Przyznam się szczerze, że pierwszy raz trzymam jesiotra w ręku. Nieważne, czy to hybryda, czy to sterlet. Zaraz go wypuścimy, nic mi nie będzie, jest temperatura powyżej, nieco powyżej zera. Nie śpiewaj! Chcesz jeszcze coś nam powiedzieć?
Mecenasem programu jest Komisja do Spraw Mediów i Promocji Wędkarstwa Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego.